Potrzebne, ale... Ale co myślicie, że ktoś wam zbuduje hospicjum?
Dzisiaj jest bardzo ważny dzień dla fundacji. Jadąc tutaj, nie sądziłam, że będą to takie ogromne emocje, kiedy zobaczę, jak budynek, który stoi na placu, gdzie powstanie hospicjum, jest rozburzany. Kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku powstawała Fundacja Hospicjum Głogowskie, wydawało nam się, że rok, dwa i hospicjum powstanie. Okazało się, że nie jest to taka prosta sprawa, że trzeba zaangażowania wielu osób, wolontariuszy, a również urzędników z miasta i z powiatu, żeby to hospicjum powstało. I dzisiaj jesteśmy na takim etapie, kiedy możemy pokazać, pochwalić się, że nasze działania to nie tylko zbiórki pieniędzy, to nie tylko e, mówienie o tym, co, co to znaczy hospicjum, dla kogo jest hospicjum, ale również realne działania. Dzisiaj po raz pierwszy wjechały właśnie na ten plac maszyny, które rozburzają ten budynek i dla nas jest to taki bardzo namacalny dowód na to, że ruszyliśmy, że jesteśmy i że nic nas nie zatrzyma, że któregoś dnia tutaj będziemy świętować otwarcie hospicjum. Dziękujemy Wam, że jesteście z nami. Witam Was bardzo serdecznie, dokładnie z tego miejsca, gdzie widzieliście, jak buldożery wyburzały budynek, na którym właśnie teraz stoi nasze głogowskie hospicjum. Chcielibyśmy Wam pokazać, co się w czasie tego roku zmieniło, a wszystko zaczęło się od momentu, kiedy została wbita pierwsza łopata w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Staliśmy dokładnie w tym samym miejscu. Był to taki chłodny, prawdziwie chłodny, wietrzysty, e, grudniowy dzień. E, no nieco zmarzliśmy, ale, ale serca mieliśmy gorące, ponieważ to była naprawdę pierwsza łopata, a po której to łopacie była pierwsza cegła i to w tle oczywiście to już jest schowane pod tynkiem. Pierwsza cegła dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Drugiego. A potem, potem to już było murowanie aktu erekcyjnego i dosłownie na te pół godziny wyszło słońce, mieliśmy piękną pogodę, mimo że dzień wcześniej i dzień później padał deszcz.
I to wszystko działo się siódmego kwietnia. Zobaczcie, jak, jak, w jakim krótkim zakresie czasowym to się wszystko dzieje. Grudzień, marzec, kwiecień, już wmurowaliśmy akt erekcyjny.
A w lipcu? W lipcu była już wiecha, to znaczy zakończenie pewnego etapu budowy, gdzie, e, gdzie był już położony strop, gdzie stały ściany, były wmontowane okna.
Praktycznie pawilon hospicjum był już gotowy. Piękna, piękna pogoda i mnóstwo, mnóstwo gości i, i najwięcej radości.
Chcielibyśmy Wam to wszystko pokazać, zaprosić Was do środka, ale w tej chwili wylewają się posadzki i raczej nie będziemy mogli tam wejść.
Ale pokażemy w prezentacji, co działo się przez te dwanaście miesięcy.
Zapraszamy.
W hospicyjnej opowieści zdarzeń było wiele. Odnosimy wrażenie, że jest to historia z kilku co najmniej lat. Tymczasem wszystko, co w hospicjum najważniejsze, wydarzyło się w ostatnich kilkunastu miesiącach. Bo przecież jeszcze niedawno prezydent Rafael Rokaszewicz zwoływał specjalną sesję Rady Miasta. Chodziło o dofinansowanie projektu, co było warunkiem koniecznym, aby rozpocząć budowę. Wtedy wszyscy radni oprócz jednej wstrzymującej się byli za. Przypominamy, bo warto docenić fakt, że wsparcie miejskich decydentów dla hospicjum jest od początku jednoznaczne i niezachwiane.
Zaraz później podpisana została umowa z wykonawcą i w zimny dwunasty dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wbiliśmy pierwszą łopatę. Pomimo przeszywającego chłodu serca mieliśmy gorące. Z etapu rozmów, uzgodnień i projektów wraz z tą symbolicznie przysypaną ziemią nasze hospicjum stawało się rzeczywistością. Po latach marzeń staliśmy oto na placu, gdzie już za kilkanaście dni miała rozpocząć się budowa.
Złota łopata powędrowała do Poznania, bo jak zapewne pamiętacie, to stamtąd przyjechali do nas Adrianna i Wojciech Olszowiec, którzy łopatę wygrali w aukcji na drugiej edycji Gali Filantropa. Ta odbywała się nieco wcześniej, bo we wrześniu. Wręczyliśmy pięć wyróżnień, chociaż już na tamten czas mogliśmy wyróżnić znacznie większe grono pomocników. Aukcja na rzecz hospicjum brawurowo przeprowadzona przez aktorów z Teatru Jeleniogórskiego to prawie czterdzieści cztery tysiące na koncie fundacji.
Tak jak wszyscy, zatrzymaliśmy się nieco w czasie covidowej izolacji, ale jak już tylko można było, ruszyliśmy z naszymi tradycyjnymi akcjami. To były po raz kolejny kwesty na cmentarzach w pierwszolistopadowych dniach, to także również już tradycyjne zbiórki w większych głogowskich placówkach handlowych w czasie przedświątecznych zakupów. Mocno trzeba zwrócić uwagę na fakt, że te kwesty to już nie tylko nasza historia. Mamy bardzo wielu pomocników zarówno w trakcie przygotowań, zbierania i wykonywania gadżetów, jak i później podczas samych zbiórek do hospicyjnych skarbon. Takie kwesty to oprócz bardzo wymiernych efektów, to zawsze kilkanaście co najmniej tysięcy złotych na konto, także okazja do wielu bardzo niesamowitych spotkań, rozmów i pięknie wspierających gestów. To one dodają nam sił i umacniają nas w przekonaniu, że warto.
Biegowo-rekreacyjny Głogów zapraszamy do organizowanego od dwudziestu lat noworocznego marszobiegu Nie jesteś sam. Nie jest to łatwa impreza. Za kilka godzin po sylwestrowym szaleństwie, niezależnie od pogody, aktywność fizyczna to wymagająca samozaparcia i determinacji decyzja. Po raz drugi już Jurek Górski cały dochód z marszu przeznaczył na Głogowskie Hospicjum.
A co na Paulinowie na ulicy Cisawej? Niedługo po pierwszej łopacie na plac zjechały tony stali, tysiące cegieł, wytoczono obrys fundamentów, setki, a może i tysiące ton ziemi wybrano z wielkiej dziury. Na to miejsce zwieziono, zwieziono tysiące ton piasku i się zaczęło. Zbrojenia, beton, powstałe fundamenty i betonowa pierwsza podłoga. Pierwsza cegła wmurowana w marcu w kilka dni zamieniła się w tysiące. Mury hospicjum rosły w oczach, piękna pogoda sprzyjała budowlańcom.
W kwietniu uroczyście wmurowaliśmy akt erekcyjny hospicjum. Wielką tubę wykonała i przekazała w darze załoga Huty Miedzi Głogów. Była wielka, bo musieliśmy zmieścić tam mnóstwo pamiątkowych pozdrowień dla tych, co za kilkaset lat otworzą znalezisko. Zobaczą, jak powstawało nasze hospicjum i jak znakomicie układała się współpraca pomiędzy inwestorami, budowlańcami i społecznikami. Znajdą tam też kilkadziesiąt świadectw społecznej aktywności na rzecz zbudowania hospicjum. Było bardzo uroczyście i radośnie, a piękną niespodziankę sprawiła nam aura. Kielnię z tego wydarzenia wraz z kopią aktu przekazaliśmy prezydentowi, aby już zawsze gościom Głogowa opowiadać mogła o pięknej historii społecznej inicjatywy. Drugą kopię aktu umieściliśmy w kronice, którą bardzo elegancką otrzymaliśmy z zakładu karnego w Rawiczu. Osadzeni tam więźniowie od pierwszych aktywności wspierają nasz projekt.
Na Paulinowie mury w całości zamknęły przestrzeń budowanej placówki, tam gdzie dach na płytach osadzono zbrojenia i wylano beton. W lipcu przyszedł czas na tradycyjną wiechę. Znów było uroczyście, na imprezie pojawiło się wielu gości, znów towarzyszyła nam piękna pogoda. dwudziestego siódmego lipca wykonana przez uczniów zespołu placówek szkolno-wychowawczych z Głogowa okazała wiecha zawisła na najwyższym punkcie hospicyjnego dachu. Uroczystość ta była świetną okazją, aby podziękować posłowi ziemi głogowskiej panu Wojciechowi Zubowskiemu za wsparcie w uzyskaniu dofinansowania z Polskiego Ładu. Kwota jedenastu milionów stamtąd pozwala ze spokojem myśleć o zakończeniu budowy.
Dzisiaj na Paulinowie trwają intensywne prace instalacyjne i powoli już wykończeniowe. Zamontowano supernowoczesne okna i drzwi. W znacznej części położono tynku, montowane są wszelkie instalacje, w tym te najnowocześniejsze ogrzewania podłogowego wykorzystującego pompy ciepła i prąd z paneli foto-, fotowoltaicznych.
Na hospicyjnym koncie zgromadziliśmy już prawie dwa miliony sto tysięcy złotych. Jest to depozyt, który w całości przeznaczymy na wyposażenie placówki. Fundacja, staramy się to nadmieniać przy każdej okazji, nikogo nie zatrudnia, a wszystkie prace i aktywności wykonywane są w ramach wolontariatu.
Wkrótce zaczniemy pierwsze zakupy sprzętu i wyposażenia hospicjum. I już teraz możemy zapewnić Was, że rozliczymy się co do grosza z każdej złotówki.
Musimy też wspomnieć o zainaugurowanej w tym roku po raz pierwszy akcji Datek dla Hospicjum w Dniu Edukacji Narodowej. Od młodzieży i od wychowanków przedszkoli zebraliśmy ponad piętnaście tysięcy złotych. Na dzisiejsze ceny jest to siedem specjalnych, spełniających standardy opieki paliatywnej hospicyjnych łóżek. Chcemy, aby datek w Dniu Nauczyciela stał się piękną coroczną aukcją.
Pod koniec wakacji otrzymaliśmy rozliczenie wpływów z jednoprocentowych odpisów. W tym przypadku również osiągnięty wynik jest dla nas wyznacznikiem społecznego poparcia i dużego zaufania. Po raz kolejny kwota, jaka wpłynęła na konto fundacji, jest większa od poprzedniej. To suma prawie ćwierć miliona złotych. Także liczba podatników jest większa i znacznie przekroczyła próg dwóch tysięcy. Świadomość, że wsparło nas nie tylko dobrym słowem ponad dwa tysiące ludzi, jest dla nas mocno budująca. Z początkiem roku odwiedzimy tych podatników, którzy w zeznaniu podatkowym ujawnili dane i wręczymy im już trzecią edycję Monet Dobra. Dla hospicjum podatkowe odpisy to ogromne wsparcie. W przyszłym roku, mamy nadzieję, zameldujemy sukces projektu trzy razy jeden. Chcemy, aby do pierwszego pensjonariusza z jednoprocentowych odpisów zebrać jeden milion złotych. Stąd trzy razy jeden.
We wrześniu odbył się drugi już bal dla hospicjum. Prawie stu jego uczestników bawiło się w gościnnych progach pałacu w Bądzowie, hojnie wspierając hospicjum. Na konto fundacji z balu wpłynęło sto dwadzieścia dwa tysiące złotych. Dodać należy, że właściciele pałacu w dużej mierze dotują bal, przygotowując go po znacznie zaniżonych kosztach. Tak duży zysk z balu to rezultat aukcji przedmiotów podarowanych nam przez przyjaciół. Przedmiotów, które na licytacji osiągnęły cenę kilku, a nawet kilkunastu tysięcy złotych. Pewnie to zasługa także tego, że uczestnikami balu byli przyjaciele hospicjum, którzy od początku bardzo nas wspierają.
Intensywnie realizujemy program edukacyjny dla wolontariuszy fundacji. Spotkania szkoleniowe odbywają się pod wspólnym tytułem Nie ma się czego bać. Głównym zadaniem projektu jest wyłonienie grupy tak zwanych wolontariuszy przyłóżkowych. Chcemy jak najdokładniej poznać, na czym polega wolontariat bezpośrednio przy chorych, jego specyfikę, uwarunkowania, ale też jaka wiąże się z tym odpowiedzialność. Wiemy, że nie każdy tem, że nie każdy temu zadaniu podoła, stąd po ponadrocznym szkoleniu chcemy zbudować zespół, który w pełni przygotowany do pracy z pensjonariuszami. Odbyliśmy do tej pory trzy spotkania, grupa jest obiecująca, tematów nie zabraknie.
Intensywnie pracowaliśmy nad koncepcją urządzenia i dekoracji wnętrza hospicjum. Po raz kolejny okazało się, że i tu mamy dużo szczęścia. Zgłosiła się do nas dekoratorka wnętrz i zaproponowała opracowanie projektu. To, co nam po kilku tygodniach zaprezentowała, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Wnętrza są takie, jakie sobie wymarzyliśmy. Nowoczesne, jasne, bardzo przyjazne, a jednocześnie spełniające wymagania sanitarne i, co okazało się trudniejsze do opracowania, spełniające uwarunkowania przeciwpożarowe.
Także mocno pracujemy nad głogowską wersją międzynarodowego projektu Czerwona Teczka. Zaproponujemy głogowianom założenie specjalnego rejestru wszystkich spraw do załatwienia po śmierci naszej lub najbliższych. Okazuje się, że nie jesteśmy na to przygotowani, nawet wtedy, kiedy choroba jest terminalna. Więcej o projekcie w dalszej części wieczoru.
Pięknie gra drużyna Żonkila. Drużyna to ci, którzy zadeklarowali stałe zlecenia na konto fundacji. Są to kwoty od symbolicznych pięciu do kilkuset złotych. Projekt Drużyna Żonkila jest pomyślany tak, aby w przyszłości, już po otwarciu i wyposażeniu hospicjum, posiadać fundusz, z którego opłacane byłyby te przedsięwzięcia, na które nie otrzymamy pieniędzy z kontraktu z Narodowego Funduszu. Standardem współczesnej opieki paliatywnej są porady psychoonkologa, prawnika czy choćby dietetyka, który pomoże dobrać dietę dla chorych, także dla tych pozostających w opiece domowej. O drużynie również w dalszej części wieczoru.
W kolejnej, trzeciej już edycji Żółtych Żonkili wolontariuszom fundacji wręczyliśmy osiem wyróżnień. Piękne, ceramiczne żonkile jak co roku wykonała dla nas artystka plastyk Ewa Hermaszewska. Żółtymi żonkilami dziękujemy wolontariuszom za pracę na rzecz hospicjum. Po raz trzeci żonkile wręczył prezydent Głogowa Rafael Rokaszewicz. Spotkanie coraz liczniejszej grupy wolontariuszy odbyło się w gościnnym pałacu w Bądzowie. Obecni jesteśmy także w przestrzeni miejskiej. Organizatorzy corocznych imienin Jana z Głogowa, Tygodni Głogowskiej i Towarzystwo Ziemi Głogowskiej zaprosili nas do posadzenia drzewka i tak od dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy w fosie miejskiej własne hospicyjne drzewko. Jest to tulipanowiec amerykański. Jak zaplanowali organizatorzy, jest to akcent uświetniający wmurowanie aktu erekcyjnego hospicjum.
Czasami wracając myślami do historii głogowskich hospicjów, a przypominamy, planów i zamierzeń było wiele, przyznajemy, że nasza edycja ma wielkie szczęście. Przede wszystkim wielkie szczęście do ludzi, bo przecież gdyby nie włodarze miasta, gdyby nie prezydent Rafael Rokaszewicz, który od początku był i jest mocno zdeterminowany, aby hospicjum powstało, gdyby nie radni głogowscy, gdyby nie dobre i trafione decyzje inwestorskie, mogłoby być różnie.
Wielkie szczęście, że najpiękniejsza działka w mieście jakby czekała na hospicjum. Trafiliśmy na solidną firmę budowlaną. Odzew głogowian na zaproszenie, abyśmy razem wybudowali hospicjum, był niesamowity. Odwiedzały nas szkoły, przedszkola, instytucje miejskie i samorządowe, organizacje pozarządowe. Wielkie wsparcie otrzymujemy od głogowskich przedsiębiorców, właścicieli firm i artystów. Są z nami przedstawiciele mediów, są wreszcie głogowscy emeryci i renciści. Są z nami przedstawiciele i przyjaciele pierwszych aktywności. Są też i ci, którzy systematycznie dołączają. Pewni jednak jesteśmy, że wszyscy, również wy zgromadzeni dzisiaj w Teatrze Głogowskim, zostaniecie z nami do otwarcia hospicjum, a później jeszcze aż do końca świata.
Wybudowaliśmy teatr, zbudujemy też hospicjum, oznajmił prezydent Rafael Rokaszewicz na którejś z hospicyjnych uroczystości. Wtedy była to mocna i wiarygodna deklaracja. Dzisiaj jest to już realna rzeczywistość.
Drodzy Państwo, stoimy teraz w miejscu, gdzie mamy nadzieję, że za kilka miesięcy będziemy mogli Was powitać na otwarciu hospicjum.
Też właściwie nie nadzieja, a pewność, dlatego że firma wykonawcza jest bardzo solidna, prace postępują zgodnie z planem i nie widać zagrożeń, także no, spotykamy się tutaj pewnie za, tuż po wakacjach na, na, na przecięciu wstęgi, a na tę okazję przygotowaliśmy dla Was,
Złote nożyczki, które osoba, która będzie je licytować, będzie miała okazję przeciąć razem z nami tą wstęgę na otwarciu hospicjum.
ale o tym za chwilę jeszcze powie do Państwa prezydent Rafael Rokaszewicz.
Serdecznie zapraszamy.
Moi drodzy, tym razem podczas tegorocznej gali nie mogę być z Wami osobiście, ale chociaż poprzez kamerę chciałbym Was serdecznie pozdrowić. Duchem oczywiście jestem z Wami i życzę Wam wspaniałego wieczoru. Wieczoru pełnego wrażeń, ale także wieczoru podsumowań, bo to, co do tej pory zostało zrobione, to naprawdę ogromna praca. Dlatego dziękuję wszystkim wolontariuszom, osobom prowadzącym inwestycje, ale także osobom, które wspierają na co dzień i od święta budowę Głogowskiego Hospicjum. Dzisiejszego wieczoru również będzie okazja do wsparcia hospicjum. Mamy tutaj specjalny do wylicytowania gadżet, a właściwie uroczystość do wylicytowania, bo przecięcie wstęgi, wstęgi otwierającej Głogowskie Hospicjum. Tak, Głogowskie Hospicjum to nasz wspólny cel. Chcemy, aby instytucja, obiekt, który powstanie, służył wszystkim mieszkańcom naszego miasta. A będzie służył, jestem o tym przekonany, bo widzę was, wasze wszystkich zaangażowanie. Dlatego jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.